Kartoniki wykonane do 90% z makulatury, opakowania nadające się do recyklingu, tuby w 95% wykonane z trzciny cukrowej, słoiczek wielokrotnego użytku, czy też 100% energii odnawialnej wykorzystanej do produkcji. To wszystko dostępne w bardzo przystępnej cenie, ale także stacjonarnie. Zapraszam Was do oglądania dalej. Cześć i dzień dobry wszystkim, witam Was ponownie na moim naturalnym kanale i dzisiaj przychodzę do Was z ciekawą propozycją, jeżeli szukacie produktów przystępnych cenowo, dostępnych stacjonarnie, ale także przyjaznych ekologicznie, z proekologicznymi rozwiązaniami. Marka, o której sobie dzisiaj porozmawiamy, to jest marka Lirene, ale głównie skupimy się na linii Jestem Eko. Głównym założeniem tej linii jest zmniejszenie ilości plastiku i też akcja, którą stworzyła Lirene, hasło tej akcji to jest policz się z plastikiem i tutaj przyjrzymy się właśnie tym sposobom, dzięki którym możemy ten plastik faktycznie zaoszczędzić i czy faktycznie właśnie możemy to zrobić. Tak więc zaczynam. I słuchajcie, z tej linii Jestem Eko jest dostępnych kilka produktów, między innymi znajdziemy tam słoiczek oraz wkład. I teraz przenieśmy się na chwilkę do drogerii na małe zakupy. Jeśli będziecie przeglądać tą linię, to zauważycie, że jest dostępny słoiczek do wkładów kremów, ale także wymienny wkład w kremu. I jeżeli chcecie właśnie skorzystać z tej opcji i stworzyć sobie zestaw, to musicie zakupić zarówno słoiczek do wkładów kremów, ale także wymienny wkład. I kiedy już to zrobicie, to w domu uzyskacie właśnie taki zestaw, który będzie po prostu słoiczkiem z kremem. I teraz jaka jest idea i jaki jest zamysł? Tutaj Lirene zmienia troszkę zasady kupowania kosmetyków, tak aby było właśnie bardziej eko. Dlatego mamy dostępny słoiczek do kremów, który jest wielorazowego użytku, tak się właśnie prezentuje, ale również mamy dostępne wymienne wkłady, które właśnie prezentują się w ten sposób. Wielorazowy słoiczek mamy po to, aby służył on nam naprawdę, naprawdę długo, zaś wymienne wkłady są po to, abyśmy mieli po prostu świeże kremy. I tutaj słuchajcie, naprawdę nie ma nic prostszego, ponieważ w momencie, kiedy mamy słoiczek oraz wymienny wkład, wystarczy rozpieczętować ten wkład. Ja już mam tutaj go roztworzonego, ponieważ ponagrywałam Wam również, jak wyglądają konsystencje, które za chwilkę Wam pokażę. I jedynie co musimy zrobić, to ten wkład zaaplikować tutaj do środka. Wszyściutko jest mega prosto, nic tutaj nam nie przeszkadza i mamy gotowy słoiczek z kremem. Idea jest troszkę taka, abyśmy mieli takie ekodenko, czyli kiedy denkujemy produkt i nam się kończy, to zazwyczaj wyrzucamy całość opakowania, to wszystko. Natomiast tutaj w przypadku tego pomysłu wyrzucamy tylko i wyłącznie ten wkład, natomiast słoiczek nam pozostaje.
Co też warto tutaj podkreślić, to te słoiczki zostały wykonane do 95% z trzciny cukrowej. Również nadają się do recyklingu, tak więc tutaj nie tylko jest kwestia tego, że mamy wymienne wkłady, dzięki czemu jest mniejsze zużycie plastiku, ale także to wszystko możemy zrecyklingować. I tutaj być może się zastanawiacie, czy faktycznie można tutaj oszczędzić ten plastik, jeżeli tak, to ile? I właśnie tutaj Lirene stworzyło stronę, na której mamy taki kalkulator i możemy sobie wyliczyć, ile dokładnie możemy oszczędzić plastiku, jeżeli będziemy wybierać właśnie tą propozycję od Lirene, czyli słoiczek wielorazowy oraz wkład. I przekażę Wam właśnie tutaj ze strony tą informację i zakładając, że zużywamy i kupujemy jeden produkt na miesiąc, jeden krem na miesiąc, to w momencie, kiedy wybierzemy produkty właśnie z tej linii Eko, to jesteśmy w stanie zaoszczędzić 315 gram plastiku. A to jest na przykład tyle, co 66 sztuk kart kredytowych. Więc tutaj faktycznie możemy zauważyć, że to zmniejszenie ilości plastiku poprzez wymienne wkłady jest faktycznie zauważalne. Tutaj Was zachęcam, jeżeli bardziej Was interesuje ten temat, to zajrzyjcie na stronę, umieszczę tam ją pod opisem. Jest tam także opcja wzięcia udziału w challenge'u, który właśnie dosłownie ma nam pomóc policzyć się z plastikiem, więc uważam, że jest to naprawdę ciekawe. Co tutaj jeszcze warto podkreślić, jeżeli mówimy o byciu eko, to jest nie tylko fakt, że mamy tutaj właśnie wielorazowy słoiczek oraz wymienne wkłady, ale także kartoniki, które do 90% są wykonane z makulatury, także oczywiście nadają się do recyklingu, ale również te kosmetyki są produkowane wykorzystując w 100% energię odnawialną. Więc uważam, że to naprawdę są bardzo fajne zmiany, które faktycznie będą miały wpływ w dłuższej perspektywie, w dłuższym użytkowaniu. Ok, ale teraz przejdźmy do samych kremów i do tego, co mamy dostępne. Bardzo fajne jest to, że nie mamy dostępnego tylko i wyłącznie jednego wkładu, tylko mamy dostępne aż 3 rodzaje, więc możemy sobie to wymieniać w zależności od potrzeb skóry. I tutaj możecie zobaczyć właśnie te 3 wymienne wkłady i mamy dostępny nawilżający krem na dzień i na noc, regenerujący krem także na dzień i na noc oraz wygładzający krem także na dzień i na noc. Wszystkie te rodzaje kremów pakowane są właśnie w takie wymienne wkłady, które mogą wylądować w tym samym słoiczku. Jeżeli chodzi o składy tych kremów, to wyglądają one naprawdę bardzo dobrze i tutaj na przykład w przypadku nawilżającego kremu mamy aż 99% składników pochodzenia naturalnego, tutaj w tym kremie regenerującym 96%, a w kremie wygładzającym także 99%. Ja tutaj w słoiczku mam nawilżający krem. Zwróćcie uwagę, jaki przyjemny kolor ma ten krem, ale także ma bardzo fajną konsystencję. Jeżeli chodzi o takie pierwsze wrażenia ze zetknięciem się z kremami, to przede wszystkim są to kremy lekkie I zdecydowanie nie są tłuste, nie zostawiają żadnej nieprzyjemnej warstwy. Jeżeli poszukujecie kremów, które bardzo ładnie się wchłaniają, nadają się na przykład pod makijaż, to myślę, że możecie się nimi spokojnie zainteresować. Najbardziej takim treściwym w swojej konsystencji jest krem wygładzający, ale on także nie jest tłusty, także nie pozostawia nieprzyjemnej warstwy. Natomiast ten krem regenerujący oraz nawilżający są bardzo podobne, w podobnym stopniu się wchłaniają, czy właśnie mają taką konsystencję. Także wszystkie kremy mają naprawdę bardzo przyjemny zapach, nienachalny, nie narzucający się, bardzo łagodny i naprawdę sprawia to przyjemność podczas aplikacji. Jeżeli chodzi o składniki aktywne właśnie w tych kremach, to generalnie cała ta linia Jestem Eko bazuje na pędach, kiełkach młodych roślin. I właśnie te młode rośliny mają dużo większe stężenie składników aktywnych niż na przykład rośliny dojrzałe i mogą fajnie odżywiać i dbać o skórę w takiej codziennej pielęgnacji. I jeżeli mówimy na przykład o nawilżającym kremie, to tutaj w składzie znajdziemy olej z kiełków pszenicy, ekstrakt z nasion owsa, czy też ekstrakt z owoców miechunki, ale również olej z konopi czy olej arganowy, jak również znajdziemy także w tym produkcie masło shea. Co też jest tutaj ciekawe, że każdy krem przeszedł testy in vivo, czyli został przetestowany, jakie są efekty tego kremu. Kremy te były stosowane przez 3 tygodnie przez kobiety i tutaj mamy na przykład w przypadku nawilżającego kremu długotrwałe nawilżenie w 90%, wzmocnienie bariery ochronnej skóry w 73%, czy też rewitalizacja skóry także w 73%. Następnym wkładem jest krem wygładzający i ten krem jest polecany bardziej do cery dojrzałej, ponieważ on działa troszeczkę przeciwstarzeniowo czy też wygładzająco. I tutaj w przypadku tego kremu znajdziemy ekstrakt z pąków krokosza, który ma być takim zastrzykiem młodości dla skóry. Znajdziemy także tutaj bardzo cenny olej z nasion moringa, czy także olej arganowy oraz rzepakowy. Natomiast jeżeli chodzi o ten krem regenerujący, tutaj jest w kolorze białym, to takie główne składniki roślinne to jest masło shea, olej arganowy, olej z kiełków pszenicy, olej słonecznikowy czy ekstrakt z pąków jarzębiny. Więc jak widzicie, mamy tutaj naprawdę przyjemny wybór i możecie dobrać sobie ten wkład w zależności od potrzeb skóry, od rodzaju cery i nieważne jaki wkład wybierzecie, to będzie Wam do tego pasował właśnie ten słoiczek. Ja osobiście uważam, że to jest naprawdę bardzo ciekawa opcja i bardzo się cieszę, że marki, które możemy dostać w drogerii, idą właśnie w takim kierunku i proponują nam różne rozwiązania, które właśnie mogą być bardziej ekologiczne. Jestem bardzo ciekawa, co Wy uważacie właśnie o tym pomyśle, jak Wam się podoba taka idea wymiennego słoiczka, czy będziecie z tego korzystać, a może już korzystacie, to koniecznie dajcie znać w komentarzach, jak sprawdzają Wam się te wkłady, jak sprawdzają Wam się te kremy. Na pewno będzie to pomocne dla innych. To jest dopiero moje pierwsze zetknięcie z tymi produktami, także na dłuższą i pełniejszą recenzję musicie troszkę poczekać, ale mam nadzieję, że tym tematem i tymi produktami Was zainteresowałam. Wszelkie potrzebne informacje również znajdziecie w opisie pod filmem, więc tam Was zapraszam. No i dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Widzimy się już niebawem w następnym filmie, także buziaki.